Dziękuję bardzo, panie senatorze. Pan senator Bohdan Paszkowski.
Ja jeszcze tak wracając do tego, może tutaj dla nie wszystkich zrozumiałego wątku odnośnie przebiegu komisji, to ja bym chciał zapytać pana senatora, czy prawdą jest, że ta ustawa była rozpatrywana jakby w dwóch częściach, w dwóch odrębnych częściach posiedzenia Komisji Praw Człowieka i jakby ta pierwsza część skończyła się z takim wnioskiem, żeby Biuro Legislacyjnego, Legislacyjne dopracowało jeszcze ilość poprawek. I czy prawdą jest, że na tym drugim posiedzeniu komisji, między innymi na skutek pana głosu i pana wniosku, w ogóle nie było możliwości, mimo tego, że ja na przykład składałem wniosek, żeby przedyskutować zaproponowane poprawki do ustawy przez Biuro Legislacyjne. To jest moje pierwsze pytanie. I drugie pytanie dotyczy tego, bo z jednej strony pan tutaj mówił odnośnie tego, że nic się nie zmieniło, no to jakie w zasadzie korzyści z tejże reformy wynikają, jeżeli nic się nie zmieniło, oprócz tego, że zniesiono siedemdziesiąt dziewięć sądów rejonowych, to jak to nic się nie zmieniło? Bo tak pan mówił.
Proszę bardzo, panie senatorze.
Ja, ja powiedziałem, że się nic nie zmieniło. Powiedziałem, że się zmieniło, że się zmieniło, yy, yy, uległo z likwidacji siedemdziesiąt dziewięć stanowisk głównych księgowych, uległo yy, likwidacji yy, ileś tam stanowisk prezesów, uległo na pewno likwidacji wiele stanowisk yy, tam jakiejś pośredniej administracji, chociażby to się zmieniło. Yy, Więc yy, ja nie powiedziałem, że się nic nie zmieniło. Jeśli idzie o z kolei nasze posiedzenie, to pan senator doskonale wie, zresztą ja też wiem, jak przebiegało. Ja nie byłem na, na tej pierwszej części posiedzenia, ale dokładnie przesłuchałem i obejrzałem zapis naszych archiwów senackich i konkluzja była taka, że czekamy na wyrok Sądu Najwyższego, który miał za kilka godzin zapaść, który miał pomóc w podjęciu decyzji, jeśli idzie o, o poprawki bodajże. Już nie pamiętam tam dokładnych, do, dokładnego sformułowania, ale do tego to się sprowadzało. To jest ta pierwsza część. Druga część, już nie pamiętam, o, o co pan senator pytał, jeśli idzie o tą, o to, o tą drugą.
Była dyskusja. Ja twierdzę, że... Proszę? Na temat poprawek nie. Na, a, ja wiem, że, że pan senator y, y, zgłaszał wniosek, czy chciał, zamierzał zgłosić wniosek o... Y, na, on nie był nawet chyba sformułowany, bo, bo pan, <laughs> bo przewodniczący powiedział, że zgodnie z regulaminem prac senackich no, już nie ma miejsca na, na tego typu wniosek. Więc taka rozmowa była i tak ją przedstawiam, jak przebiegała.
Dziękuję bardzo.